Dzień dobry Państwu. Historia Legnicy to niewątpliwie złożona i wielowątkowa opowieść. Jej częścią jest także wpływ wojen i żołnierzy na codzienność mieszkańców. Właśnie tym zagadnieniom poświęcony jest kolejny odcinek wirtualnych legnickich spacerów historycznych.
Wojskowa symbolika i militarne tradycje kultywowane niegdyś w Legnicy najczęściej były obce, a nawet przeciwstawne polskiej pamięci historycznej.
W ciągu kilkusetletniej historii legniczanie wielokrotnie widzieli maszerujące masy wojska i słyszeli odgłosy walki. Doświadczali też okupacyjnego ucisku, żołnierskiego gwałtu i bezprawia. Bóg wojny Mars nie czynił dla Legnicy wyjątku.
Autorzy piszący o dziejach miasta przed 1945 rokiem nazywali okolice Legnicy śląskim polem bitewnym. Stoczono tutaj cztery wielkie bitwy z udziałem czołowych militarnych potęg Europy i świata.
Najbardziej znane wydarzenie z militarnej historii miasta to niewątpliwie klęska wojsk księcia śląskiego Henryka II Pobożnego z pustoszącymi dzielnicową Polskę Mongołami. Bitwa z 9 kwietnia 1241 roku jest niewątpliwie najbardziej tajemniczą z legnickich batalii. Bardzo niewiele wiemy o jej przebiegu. Do dziś nie udało się również bezspornie ustalić miejsca boju.
Od wieków za pomnik bitwy uważany jest średniowieczny kościół we wsi Legnickie Pole, według tradycji wzniesiony na miejscu odnalezienia zwłok poległego księcia. Od 1961 roku jest siedzibą Muzeum Bitwy Legnickiej. Dużo mniej znana jest bitwa stoczona pod miastem w czasie tzw. Wojny trzydziestoletniej w XVII wieku. Jesienią 1618 roku Ślązacy przyłączyli się do powstania przeciwko cesarzowi Ferdynandowi II Habsburgowi, które wybuchło w Czechach. Władca surowo ukarał czeskich buntowników. Śląsk, który ostatecznie ukorzył się i zdał na łaskę cesarza, spotkały łagodniejsze represje.
Czeska rebelia rozpaliła się w długą i wyniszczającą wojnę europejską, która trwała do 1648 roku. Do walki z Habsburgami i ich sojusznikami włączyły się kraje protestanckie, m.in. Dania, Brandenburgia, Saksonia, Szwecja, a także katolicka Francja.
Obszar księstwa legnickiego, rządzonego przez Jerzego Rudolfa, wielokrotnie pustoszyły wojska obu stron konfliktu. W 1634 roku Śląsk zaatakowała armia saska, którą dowodził Johann Georg von Arnim. Na tzw. Wzgórzu Złotoryjskim pod Legnicą, na południowy zachód od miasta, zastąpiły jej drogę wojska cesarskie Hieronima von Colloredo. Po bitwie stoczonej 13 maja 1634 roku posłańcy zanieśli na dwór w Wiedniu wiadomość o klęsce. Podczas odwrotu spalono przedmieścia i folwarki Legnicy.
Wkrótce cesarz zawarł odrębny pokój z władcą Saksonii. Habsburski garnizon utrzymał się w Legnicy do końca wojny.
Już po zawarciu pokoju powszechnego dnia 11 listopada 1648 roku większą część miasta strawił pożar. Jeden z kronikarzy zapisał, że ogień zapruszył szwedzki jeniec.
Pomnik zwycięskiego generała Arnima odsłonięto w 1912 roku. Brązowa rzeźba stanęła u zbiegu ulic Złotoryjskiej i Piechoty, gdzie zachował się tylko granitowy cokół monumentu.
Figura przeznaczona na przetopienie podczas II wojny światowej przetrwała. Dziś znajduje się w Wuppertalu. W pierwszej połowie XVIII wieku nad przyszłością państwa austriackich Habsburgów, z którymi związany był los Śląska, stopniowo zbierały się chmury. Cesarz Karol VI nie miał syna, dlatego starał się zabezpieczyć tron dla swojej córki Marii Teresy.
Pomimo układów z innymi dworami Europy podpisanych za życia władcy, jego śmierć w 1740 roku doprowadziła do międzynarodowego kryzysu i wybuchu konfliktu nazwanego wojną o austriacką sukcesję.
Drapieżne zamiary okazał młody król pruski Fryderyk II Hohenzollern. W grudniu jego armia bez wypowiedzenia wojny wkroczyła na Śląsk. Oddziały pruskie zajęły Legnicę bez walki w dniu 27 grudnia 1740 roku. Po raz pierwszy Fryderyk II pojawił się w Legnicy 22 lutego 1741 roku. Władca zatrzymał się na posiłek w Akademii Rycerskiej.
Wiedeń nie zamierzał pogodzić się z zaborem Śląska. Austria musiała uznać swoją porażkę po dwóch wojnach w 1745 roku. Maria Teresa podjęła jeszcze jedną próbę odzyskania prowincji w czasie tzw. Wojny Siedmioletniej z lat 1756-1763, jednak to Prusy zatrzymały Śląsk.
W 1757 roku Austriakom udało się zdobyć Legnicę, jednak wkrótce na miasto spadł pruski kontratak. Austriacka załoga skapitulowała po 5 dniach oblężenia 29 grudnia.
Kilka lat później wrogie armie znów spotkały się pod Legnicą. W sierpniu 1760 roku Fryderyk II i jego żołnierze znaleźli się w opałach.
Pod osłoną nocy liczniejsza armia habsburska generała Leopolda von Dauna podjęła próbę otoczenia i zniszczenia sił pruskich. Rankiem 15 sierpnia 1760 roku na północny wschód od miasta, w okolicach Pątnowa Legnickiego, Dobrzejowa i Piątnicy, Prusacy pokonali część sił nieprzyjaciela, którymi dowodził Ernst Gideon von Laudon. Austriacki plan schwytania w potrzask Fryderyka II i jego armii zawiódł. Król pruski upamiętnił legnickie zwycięstwo srebrnym medalem.
100 lat po bitwie Legniczanie postanowili uhonorować pruskiego władcę. W rocznicę bitwy z 1760 roku na dzisiejszym Placu Słowiańskim wmurowano kamień węgielny pod budowę pomnika zwycięzcy spod Legnicy, który ostatecznie odsłonięto 15 sierpnia 1869 roku. Fryderyk II do 1945 roku był także patronem placu.
Po zakończeniu II wojny światowej zachowanie monumentu jednego z grabarzy Rzeczypospolitej w XVIII wieku, a przy tym postaci symbolu niemieckiego militaryzmu, było niemożliwe do zaakceptowania dla Polaków. W dniu 18 listopada 1945 roku figura króla pruskiego została zrzucona z cokołu. Na początku XIX wieku na ustach całej Europy był dyktator i późniejszy cesarz Francuzów Napoleon Bonaparte. Jego spektakularne triumfy wojenne budziły podziw, jak i trwogę. Przez wiele lat armia francuska gromiła wojska koalicji antynapoleońskiej. Prusy uległy Napoleonowi w wojnie z lat 1806-1807. Dnia 21 listopada 1806 roku oddziały Wielkiej Armii wkroczyły do Legnicy bez napotkania oporu. Obce wojska stacjonowały w mieście do jesieni 1808 roku.
Napoleon Bonaparte pojawił się w Legnicy dwukrotnie. Cesarz Francuzów przebywał w mieście od 27 do 29 maja i później 5 i 6 czerwca 1813 roku.
Jego kwaterą była kamienica na rogu rynku i ulicy Rycerskiej, w której w XV wieku mieszkał pisarz miejski i burmistrz Ambrosius Bitschen. Budynek rozebrano w 1961 roku. Elementy bogatej dekoracji parteru, w tym renesansowego portalu, przechowywane są w lapidarium Muzeum Miedzi.
Pobyt Napoleona przypadł w okresie, gdy fortuna wojenna odwracała się od Francuzów. Niedługo później stoczono bitwę, która przypieczętowała ich odwrót ze Śląska.
Miejscem starcia były tereny nad Kaczawą i Nysą Szaloną na południowy zachód od Legnicy. Dnia 26 sierpnia 1813 roku armia francuska, którą dowodził marszałek Etienne Jacques MacDonald, została pokonana. Na czele zwycięskich sił prusko-rosyjskich stał generał Gebhard Leberecht von Blücher. W historii krwawy bój zapisał się jako bitwa nad Kaczawą. W 100. rocznicę batalii na dzisiejszym Placu Wolności odsłonięto pomnik dowódców Armii Sprzymierzonych. Oprócz Blüchera i rosyjskiego generała Fabiana Ostensakena brązowymi popiersiami zostali uhonorowani także pruscy generałowie Johann Ludwig Yorck von Wartenburg i August Neidhart von Gneisenau.
Po zakończeniu wojen napoleońskich w okolicach Legnicy wielokrotnie organizowano manewry wojskowe. Dzięki nim miasto odwiedzali członkowie dynastii Hohenzollernów oraz innych domów panujących. Wyjątkowym wydarzeniem dla Legniczan były manewry z 1835 roku.
Na przełomie sierpnia i września tysiące żołnierzy obozowało w rejonie Koskowic i Kłębanowic. Do Legnicy zjechali się liczni władcy i książęta z rzeszą świty. Przez kilka dni król pruski Fryderyk Wilhelm III kwaterował w budynku Akademii Rycerskiej. Władcy towarzyszyła morganatyczna małżonka Augusta von Harrach, obdarowana przez męża tytułem księżnej legnickiej.
Do miasta przybyła także rosyjska para cesarska Mikołaj I i Aleksandra. Cesarza Austrii reprezentowali arcyksiążęta Jan i Franciszek Karol. Romanowowie oraz Habsburgowie zajęli barokowy gmach dawnego seminarium jezuickiego. Budynek, zlokalizowany w sąsiedztwie Akademii Rycerskiej, rozebrano po 1945 roku.
Manewry z 1835 roku były przygotowaniem do wojny dla oficerów i żołnierzy, a dla okolicznej ludności nie lada atrakcją. Obóz wojskowy przypominał bowiem polowy festyn. W sąsiedztwie namiotów stanęły kramy, karuzele, a nawet scena teatralna. W Legnicy zachowało się sporo obiektów o znaczeniu militarnym. Najstarsze powstały w średniowieczu. Zamek Piastów to pierwszy przykład murowanej architektury obronnej. Umocnienia wokół miasta powstały później.
Najstarsze zachowane wzmianki o istnieniu murów obronnych i bram w Legnicy pochodzą z XIV wieku. Przebieg linii umocnień zmieniał się wraz z powiększaniem obszaru miasta w XIV i w XV wieku. Legnica posiadała cztery główne bramy miejskie: Złotoryjską, Chojnowską, Głogowską i Wrocławską. Z czasem przy mniejszym przejściu w murze powstał przejazd nazywany Nową Bramą lub Nową Furtą. Krajobraz Legnicy tworzą dziś nieliczne pozostałości średniowiecznych fortyfikacji. Wieże Głogowska i Chojnowska w rzeczywistości były budowlami wzniesionymi przy bramach dla obrony dostępu do miasta.
Wieże znajdowały się nie tylko przy bramach, ale także w ciągu murów miejskich. Dziś jedynym takim obiektem jest wieża przy ulicy Murarskiej. Na początku XVIII wieku wraz z budową klasztoru jezuitów została ona połączona z budynkami zakonnymi i przebudowana.
W epoce nowożytnej fortyfikacje w Legnicy uległy dalszej rozbudowie. W pierwszej połowie XVI wieku, za panowania księcia legnickiego Fryderyka II, miasto i zamek otoczyły ziemne wały i wysunięte basteje. Podstawę stoków wzmocniono murem z otworami strzelniczymi.
W północno-zachodniej części wzgórza zamkowego przy ulicy Marii Skłodowskiej-Curie zachowały się pozostałości jednej z XVI-wiecznych bastei. Ceglany cylinder, pierwotnie osłonięty masami ziemi, służył za magazyn prochu.
W okresie wojny trzydziestoletniej powstał kolejny pierścień obrony, wzniesiony w systemie bastionowym. Zgodnie z nowymi założeniami sztuki fortyfikacji tworzyły go umocnienia o wielokątnym, łamanym narysie. Dostęp do legnickiej twierdzy utrudniały fosy i zbiorniki wodne.
W 1758 roku z rozkazu króla pruskiego Fryderyka II przystąpiono do likwidacji umocnień i fos. Na miejscu rozbieranych obwałowań z XVI i z XVII wieku wyrosły prywatne ogrody i podmiejska zieleń służące mieszkańcom. W latach 1860-1869 władze rozwijającego się miasta dokonały dalszej rozbiórki fortyfikacji. Z krajobrazu Legnicy zniknęła większość średniowiecznych murów obronnych, wieże i bramy miejskie.
W 1861 roku rozebrano budynek Bramy Głogowskiej. Ostrołukowy przejazd przebito w zachowanej wieży od 1841 roku zwieńczonej blankami. Podobno przed rozbiórką uratował wieżę następca niemieckiego tronu, późniejszy cesarz Fryderyk III, który podczas wizyty w Legnicy w 1875 roku zdecydowanie domagał się jej zachowania. Wieżę Bramy Złotoryjskiej usunięto w 1865 roku. Do 1885 roku dotrwała wieża Bramy Wrocławskiej. W 1897 roku rozebrano fragment murów przy kościele Marii Panny. Wieżę przy Nowej Furcie wyburzono w 1902 roku. Na jej miejscu stoi obecnie gmach Nowego Ratusza z 1905 roku. Oprócz wieży Chojnowskiej i Głogowskiej pozostawiono relikty murów. Znajdują się one przy placu Bohaterów Getta, przy ulicy Świętego Piotra i za budynkiem obecnego pierwszego liceum ogólnokształcącego.
Rynek, najważniejszy plac miejski, miał niegdyś pewne znaczenie militarne. W sercu miasta zlokalizowano posterunek wojskowy.
W 1747 roku przy domu kupieckim wybudowano główną wartownię, tzw. odwach, z niemieckiego Hauptwache. Budowla powstała na miejscu usuniętego pręgierza z 1496 roku.
W odwachu rotacyjnie zaciągano warty wojskowe. W przypadku ogłoszenia alarmu bojowego był to punkt zbiórki dla żołnierzy garnizonu. Obiekt służył armii przez niemal 100 lat. W 1842 roku został rozebrany przy okazji przebudowy dawnego domu kupieckiego.
Pomieszczenia parteru nowego budynku zaadaptowano wówczas na potrzeby nowego odwachu, ukończonego w 1843 roku. Wartownia otrzymała portyk z doryckimi kolumnami. Zmiany warty odbywały się każdego dnia w południe. W czasie świąt i uroczystości żołnierzom towarzyszyła orkiestra wojskowa. Z biegiem lat znaczenie militarne odwachu malało. Ostatnia warta opuściła posterunek 5 października 1905 roku.
W 1913 roku w budynku dawnej wartowni otwarto kawiarnię. Przypominała ona o historycznej wojskowej funkcji tego miejsca. Lokal działał pod nazwą Café Hauptwache.
W 1915 roku przed starą wartownią ustawiono francuskie działa zdobyte na froncie zachodnim. W 1918 roku zastąpiono je mniejszymi moździerzami. Prawdopodobnie zostały zarekwirowane i przetopione pod koniec II wojny światowej.
Jeszcze w drugiej połowie XIX wieku żołnierze garnizonu kwaterowali w domach mieszczańskich. Wojskowi byli uciążliwymi lokatorami dla mieszczan, obawiających się o zasobność swoich trzosów, spokój domostwa, a także dobre imię żon i córek.
Budowę nowoczesnych koszar w Legnicy rozpoczęto dopiero w 1874 roku. Do 1882 roku zakończono budowę kompleksu przy dzisiejszej ulicy Hutników.
Dookoła czworobocznego placu wzniesiono trzy bloki koszarowe oraz mniejszy budynek do ćwiczeń i wozownię. Niedaleko od koszar, przy ulicy Chojnowskiej w 1877 roku ukończono budynek lazaretu wojskowego.
Po 1918 roku kompleks przy ulicy Hutników służył żołnierzom Reichswehry i Wehrmachtu, a w latach 1945-1993 wojskom radzieckim. W końcu Mars odstąpił to miejsce Minerwie. Obecnie dawne niemieckie koszary to siedziba Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imienia Witelona w Legnicy.
W 1913 roku przy ulicy Tarasa Szewczenki oddano do użytku koszary nazwane imieniem króla Wilhelma I. Budowla nie zachowała się do naszych czasów.
Przed I wojną światową zrealizowano inną strategiczną inwestycję. Na wschodnich obrzeżach miasta wojsko zakupiło teren pod budowę lądowiska dla sterowców. Pierwszy statek powietrzny, wojskowy Ersatz Z-1, wylądował tutaj 5 września 1913 roku. Przez krótki czas do wybuchu wojny lądowisko obsługiwało również cywilne loty sterowców.
Na terenie dzisiejszego kompleksu sportowego przy ulicy Świerkowej stanęła hala dla cepelinów o długości prawie 180 metrów. Po przegranej wojnie Niemcy rozebrali obiekt w 1921 roku. W pobliżu lądowiska przy Alei Rzeczypospolitej zlokalizowano koszary dla wojsk łączności. Ukończono je w grudniu 1914 roku, już po wybuchu I wojny światowej.
Wprowadzana w Europie w ciągu XIX wieku powszechna służba wojskowa stała się ważnym elementem wychowania patriotycznego. Rządy wielu państw starały się zaszczepić w społeczeństwie szacunek dla sił zbrojnych. Armia miała być symbolem narodowej dumy i siły państwa. Kult wojska miał szczególnie długą tradycję w Prusach.
W Legnicy stacjonowało wiele jednostek wojskowych. Z miastem najdłużej związał się pułk grenadierów, którego część stacjonowała w Legnicy w latach 1819-1830. Regiment powrócił do miasta w 1860 roku i tworzył tutejszy garnizon do końca I wojny światowej. Potem został rozwiązany. Jednostkę sformowano w 1797 roku na terenie Pomorza Gdańskiego. Od 1817 roku szefem pułku był książę pruski, późniejszy król Prus i cesarz niemiecki Wilhelm I Hohenzollern. Gdy wstąpił na tron w 1861 roku, jego pułk otrzymał nową nazwę – Regiment Królewskich Grenadierów II Zachodniopruski nr 7. Po śmierci Wilhelma w 1888 roku jego imię włączono do nazwy oddziału, znanego odtąd jako Regiment Grenadierów Króla Wilhelma I, II Zachodniopruski nr 7. Nadliczbowym oficerem jednostki od 1906 roku był piąty syn cesarza Wilhelma II, książę Oskar Hohenzollern. Po wybuchu I wojny światowej przez 2 miesiące był dowódcą legnickich grenadierów, którzy wyruszyli na front zachodni.
Przybycie regimentu do Legnicy korzystnie wpłynęło na życie muzyczne w mieście. Pułkowa orkiestra cieszyła się wyjątkową renomą.
Do 1898 roku zespołem kierował Johann Georg Goldschmidt, a po nim Max Mehring. Repertuar orkiestry nie ograniczał się do monotonnych wojskowych marszy. Muzycy regimentu grenadierów występowali podczas odbywających się w mieście oficjalnych uroczystości, jak i koncertów utworów popularnych.
Żołnierze pułku walczyli m.in. w bitwach wojen napoleońskich, wojen z Austrią czy Francją. Wzięli również udział w tłumieniu Powstania Wielkopolskiego z 1848 roku. 70 lat później ten epizod z dziejów jednostki doczekał się zaskakującego finału.
Po tym jak w grudniu 1918 roku na ulicach Poznania wybuchły walki, zdeponowane na zamku cesarskim chorągwie legnickich grenadierów zostały spalone przez Niemców w obawie, by nie stały się zdobyczą wojenną kolejnego pokolenia wielkopolskich powstańców.
Po 1918 roku obecność wojska w Legnicy była symboliczna. Silny garnizon powstał dopiero w okresie III Rzeszy Niemieckiej. Po II wojnie światowej, ze względu na obecność wielu jednostek radzieckich, miasto nazywano Małą Moskwą. Stacjonowali tutaj także żołnierze Wojska Polskiego. Są to jednak wątki na osobną opowieść z dziejów miasta. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do śledzenia kolejnych odcinków naszej serii.